Witam serdecznie, zapraszam Was do testu laptopa gamingowego ASUS TUF Gaming A siedemnaście. Czyli mamy tutaj matrycę o wielkości siedemnaście i trzy dziesiąte cala. Jest to niestety matryca V A, nie I P S. Dodatkowo mamy procesor A M D Ryzen cztery tysiące sześćset H, czyli z najnowszej rodziny Ryzenów na siedmiu nanometrach. Do tego karta graficzna G T X szesnaście pięćdziesiąt Ti, cztery gigabajty, dysk S S D pięćset dwanaście giga na P C I Express i szesnaście gigabajtów pamięci RAM o taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców. Zobaczymy, jak ten laptop sobie poradzi w obciążeniu. Wszelkie szczegółowe dane techniczne na temat te, tego modelu znajdziecie w opisie filmu. Także jeśli jesteście ciekawi, jak ten model laptopa sobie poradzi, to zapraszam do oglądania. Zacznę od omówienia jakości wykonania laptopa. Wszystko jest wykonane z dobrej jakości plastiku. Jest to lekko szczotkowany plastik, także tutaj na pewno plus dla Asusa za to, że ten plastik nie jest błyszczący, śliski. Dzięki temu znacznie mniej się palcuje. Co do stabilności pokrywy od ekranu, to troszeczkę się ona ugina. Także mogłoby to być troszkę mocniejsze, jeśli chodzi o tą zewnętrzną obudowę ekranu. No i szkoda oczywiście, że to nie jest wszystko z aluminium. Jeśli chodzi o porty i złącze, no to z prawej strony laptopa mamy jedno wejście U S B trzy zero. Szkoda, że tylko jedno, a nie więcej, ponieważ jest tu sporo miejsca. Z kolei z lewej strony laptopa mamy wejście na zasilacz, wejście na kabel internetowy, wejście H D M I, dwa porty U S B trzy zero, e, złącze U S B typu C i wejście na słuchawki. Także tutaj na pewno mogę się troszkę przyczepić do tego, że mamy tylko trzy złącza U S B, a nie cztery, pięć lub sześć. Zwłaszcza że jest na tyle miejsca, że spokojnie można dać ich więcej. Z kolei jeśli chodzi o chłodzenie laptopa, to wejś-, wyjścia mamy z tyłu, tutaj konkretnie te wyloty. Nie są one jakoś super mega duże i zbyt rozbudowane. I dodatkowo jeszcze mamy na spodzie laptopa. Także tutaj warto coś podłożyć, żeby ten, no żeby laptop nie był na płaskiej powierzchni, tylko żeby tutaj była większa przestrzeń między blatem a właśnie tą spodnią częścią laptopa, żeby tutaj te wentylatory miały lepszą efektywność chłodzenia. Także tutaj na pewno mały minusik, że firma Asus nie, nie dała tutaj w standardzie jakichś podpórek wyższych, żeby no już nie trzeba było nic kombinować, aby podnosić spodnią część laptopa, no ale jest jak jest. Oczywiście zobaczymy, jak to chłodzenie sobie poradzi w obciążeniu, ponieważ nie wygląda na zbyt rozbudowane. Teraz jeśli chodzi o jakość wykonania tutaj wokół klawiatury, no to również mamy lekko szczotkowany plastik dobrej jakości, dobrze spasowany. Dzięki temu, że jest on lekko matowy, znacznie mniej się palcuje, za co leci na pewno plus, aczkolwiek szkoda, że nie jest to aluminium, ponieważ aluminiowa obudowa znacznie lepiej odprowadzałaby ciepło z procesora i karty graficznej w obciążeniu. No ale to tak na marginesie. Jeśli chodzi o klawiaturę, no to jest fajna, przyjemna, dobrze się pisze. Dodatkowo można zmieniać sobie jakość podświetlenia, moc podświetlenia, jak i kolory. Mamy różne przydatne klawisze funkcyjne, jak wyłączenie ekranu, ściszenie, podgłoszenie, zwiększenie, zniżenie jasności ekranu, uśpienie za pomocą jednego przycisku monitora, no monitora ekranu można powiedzieć. I na pewno plus za to, że mamy e, klawiaturę alfanumeryczną. Natomiast co do samego ekranu, no to na pewno na plus należy zaliczyć, że mamy fajne, cieniutkie ramki po bokach mm, z ekranu, jak i od samej góry. No na dole no te, też jest ok, tragedii nie ma. No to tyle z plusów, a głównym minusem tego ekranu jest to, że nawet na najmocniejszym rozjaśnieniu ten ekran jest dosyć ciemny.
E, jakość odwzorowania kolorów, nasycenie kolorów też szału nie robi. Także znacznie tutaj mogłoby być lepiej. Natomiast plusem jest to, że mamy szybką matrycę o odświeżaniu stu czterdziestu czterech herców. A nie, sorki, tutaj mamy matrycę sto dwadzieścia herców. No, czy tam jest sto dwadzieścia czy sto czterdzieści cztery, to też nie ma większego znaczenia, ponieważ różnica jest marginalna w realnym użytkowaniu, nie do zobaczenia. Później większą różnicę odczuwalną no to mamy przy dwustu czterdziestu hercach. No więc tak, waga ustawiona. I co tutaj mamy? No niecałe dwa i pół kilo, także laptop nie jest zbyt ciężki, zwłaszcza że tutaj mamy ekran o wielkości siedemnaście i trzy dziesiąte cala, czyli całkiem spory. Choć oczywiście osoby, które są przyzwyczajone do pracy przy ekranie na przykład dwadzieścia siedem cali lub trzydzieści, trzydzieści dwa, no to dla nich taki ekran będzie mimo wszystko dość mały. Mm, tutaj zwłaszcza mówię o sobie, ponieważ na co dzień na komputerze stacjonarnym pracuję przy monitorze, pracuję i gram przy monitorze wielkości trzydziestu dwóch calach. Także siedemnaście i trzy nadal jest, mm, dosyć małym ekranem. Do tego mały plus należy także zaliczyć za, e, lekki zasilacz o mocy stu pięćdziesięciu watów. E, dobrej jakości, fajnie, że to nie jest również śliski, gładki plastik, tylko, e, chropowaty, dzięki czemu będzie mniej się palcował. Teraz co do parametrów technicznych, to jeśli chodzi o dysk S S D, to mamy pojemność pięćset dwanaście gigabajtów. Jest to jakiś tam di-, dysk Kingstona. Teraz Wam pokażę, jakie mamy prędkości w odczycie i zapisie. Odczyt mamy na poziomie ponad dziewięćset megabajtów na sekundę, zapis ponad tysiąc sześćset. Jeśli chodzi o pamięć RAM, no to jest tutaj szybka pamięć RAM, mm, mianowicie mamy taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców, także na pewno na, y, należy to zaliczyć jako na plus. Szkoda jedynie, że dość wysokie opóźnienia są, ponieważ dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt cztery T, tyle że Command Rate jeden, także no, no pamięć jest niezła, można powiedzieć. Dysk S S D również. No i do tego mamy oczywiście grafikę szesnaście pięćdziesiąt Ti. Odpalony jest Cinebench R piętnaście, no i procesor się dosyć mocno nagrzewa, do dziewięćdziesięciu stopni. I maksymalne taktowanie na poszczególnych rdzeniach to trzy tysiące dziewięćset megaherców. Generalnie tutaj jest coś popierdzielone z czujnikami temperatury, ponieważ wszystko wskazuje na to, że mamy tylko jeden czujnik temperatury na procesorze.
Zarówno Core Temp, jak i H W Info sześćdziesiąt cztery pokazują nam tylko temperaturę jak gdyby zbiorczą na wszystkich rdzeniach, nie ma na poszczególnych z rdzeni. No jest to trochę dziwne, ponieważ jak testowałem laptopa na Intelu dziewiątej generacji, no to tam było wszystko normalnie, nie było z tym żadnego problemu. Czyli tak, wynik tysiąc czterysta osiem punktów, Cinebench R piętnaście, teraz Cinebench R dwadzieścia. No mamy mały throttling, już się zaczyna powyżej dziewięćdziesięciu stopni. Taktowanie z trzy tysiące dziewięćset na trzy tysiące sześćset megaherców spana. Maksymalna zanotowana temperatura dziewięćdziesiąt jeden stopni na procesorze oczywiście. I wynik Cinebenchu trzy tysiące sto czternaście punktów. Mamy odpaloną grę Battlefield jeden. Pewnie słyszycie, jak chłodzenie wyje jak odkurzacz. No niestety szału nie ma. A jak konkretnie to będzie wyglądało, to zaraz zobaczycie sami. Na początek e, oczywiście ustawienia graficzne, czyli zacznę wszystko na ultra. Rozdzielczość Full H D sto dwadzieścia herców. Na chwilę wyłączę dźwięk i pokażę Wam e, głośność na decybelomierzu. Tak, gra sobie jest odpalona. Oczywiście lewy dolny róg, wszelkie parametry techniczne. Przypominam, że e, jest coś popierniczone, jeśli chodzi o czujniki temperatury na procesorze. Mam tylko łączną, czy też średnią temperaturę ze wszystkich rdzeni podawaną, czyli wynosi ona obecnie osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. Temperatura grafiki jest lepsza, ponieważ mamy siedemdziesiąt trzy stopnie. Szału nie ma, aczkolwiek jest, jest w normie. No, między pięćdziesiąt trzy i pół a pięćdziesiąt cztery decybele jest głośno, także jeśli granie to tylko w słuchawkach, inaczej nie ma mowy. Mały plus za to, że zegary procesora się w miarę utrzymują na podobnym poziomie, czyli między trzy przecinek dziewięć a cztery gigaherce na wszystkich rdzeniach.
Teraz Assassin's Creed Odyssey, detale wysokie, wbudowane, Full H D, sto dwadzieścia herców. No chłodzenie <clears throat> wyje bardzo głośno, co pewnie słyszycie. Na grafice szesnaście pięćdziesiąt mamy między siedemdziesiąt dwa a siedemdziesiąt trzy stopnie, taktowanie w okolicy tysiąc osiemset megaherców na rdzeniu. No temperatura procka, yy, również słaba, między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt dwa stopnie. No i dodatkowo chłodzenie oczywiście generuje około pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu decybeli. Także granie bez słuchawek jest niemożliwe. Oczywiście komfortowe granie. Jeśli chodzi o wydajność, to mamy w okolicach sześćdziesięciu klatek. Na detalach wysokich. Na ultra oczywiście będzie około dziesięć piętnaście mniej. Teraz czas na Wiedźmin trzy Dziki Gon. Tak, detale wysokie wbudowane, postprocesy wysokie, rozdzielczość Full H D. Tryb Performance oczywiście jest włączony, nie tryb Turbo, jeśli chodzi o wydajność karty graficznej procesora. No między trzy, no widzicie, sp-, zaczyna się już throttling powyżej osiemdziesięciu stopni na procesorze i zbijanie zegarów z czterech gigaherców na dwa i pół, na dwa, na jeden przecinek osiem gigaherca. Z grafiką jest oczywiście lepiej. Jeśli chodzi o wydajność, to mamy między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć klatek, także jest płynnie. No ale chłodzenie wyje, wyje na maksymalnych obrotach, jest słabo. Także Asus się niestety nie popisał, jeśli chodzi o układ chłodzenia w tym laptopie. No i pewnie to samo jest w wersji piętnastocalowej. Podejrzewam, choć nie testowałem, no ale no to tak mi się wydaje, że raczej tak jest właśnie. A zobaczmy, co się stanie. Aha, tutaj mam tryb Slim. Dobra. Włączyłem tryb turbo. Czy cokolwiek się zmieni? Nie, na grafice około siedemdziesiąt stopni. Dalej na procesorze są przerzucane zegary. Czas na kilka słów podsumowania. W skali od jeden do dziesięciu laptopa oceniam na sześć. Zacznę od zalet. Pierwsza zaleta to na pewno dobra jakość wykonania konstrukcji. Wszelkie elementy dobrze są spasowane. No i co bardzo ważne, to mamy szczotkowany plastik, czyli nie jest on typowo śliski, błyszczący, ale jest lekko matowy, szczotkowaty, co daje fajny efekt wizualny i jednocześnie powoduje że powierzchnia plastikowa znacznie mniej się palcuje niż śliska. Druga zaleta to ładny design laptopa, wizualnie może się podobać. Trzecia zaleta to laptop jest lekki, ponieważ z akumulatorem waży około dwa i pół kilograma. Z kolei co do wad, no to niestety ekran jest przeciętny, gdyż w najmocniejszym trybie jasności obraz jest dosyć ciemny. Także szału tutaj nie ma i zdecydowanie ekran powinien być lepszej jakości. Druga wada to przeciętny układ chłodzenia, który nie radził sobie ze schłodzeniem Ryzena pięć cztery tysiące sześćset H w obciążeniu, ponieważ jak sami widzieliście na filmie, w obciążeniu pełnym procesora temperatura dochodziła do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, a generalnie w większości czasu oscylowała między osiemdziesiąt osiem a dziewięćdziesiąt. Trzecia wada to głośny układ chłodzenia w obciążeniu, gdyż jego głośność to około pięćdziesiąt cztery decybele. I czwarta wada to zbyt mała ilość portów U S B, ponieważ mamy tylko trzy sztuki, a na obudowie laptopa, y, zwłaszcza z prawej strony, było na tyle dużo miejsca, że spokojnie jeszcze ze dwa trzy porty U S B można by dać. Co prawda ten problem można rozwiązać za pomocą zewnętrznego huba na U S B. Wtedy do jednego portu U S B wpinamy taką jak gdyby rozgałęźnik i mamy z jednego portu U S B powiedzmy dodatkowe cztery czy nawet osiem. No mimo wszystko jest to pewna wada, tak? Skoro mamy na tyle mm, miejsca w laptopie, w obudowie, to powinno się je jakoś sensownie wykorzystać. No i to było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Jeśli film się podobał, to dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym modelu laptopa, a ja y, z kolei zapraszam do subskrybowania, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!